I tak jej nie chcę. Weźcie sobie.
A, ostatnia runda jest.
A kacza sobie wezmę. Papę wora, papa jak się schapał, papa wora. Czyli, czyli wszyscy mnie już zabili, tak?
Nie. <laughs> Jeszcze nie.
Ty mnie nie zabiłeś? A pamiętasz, jak na tym, na overpassie zbiegałem na dół?
Dwóch jest na schodach przy konektorze.
Nie.
Skąd wiesz?
Aha, to wtedy było faktycznie, ale, ale teraz nie było.
A.
Dwóch zraszowało mida ogólnie.
Gdzie, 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 gdzie?
Za skrzynkami są na midzie.
C T jeden.
Jeden okno.
Ej, drewno jest.
Dżungla będzie zaraz.
Jak drewno.
Dżungla zaraz będzie.
No nie, nie. Jest dżungla, jest dżungla.
Dwóch od
Jeszcze Maksik mnie w głowę trafił, nie? A cię kurwa kusi, nie?
Kurwa, konektor.
Plantuj.
Od respa, od respa, jeden od respa.
Od tero.
O jest!
Dżungla chyba. Konektor.
To robisz klacza.
O Jezu!
Nie, nie ugra, nie ugra.
Cio.
Nie będzie Isa. Nie będzie.
Nie, nie ugra.
Cio!
<laughs>
Jestem tak zesrany, nie...
Pio. Pio.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Aaaa! Aaaa! O! Ale ich rozjebałem! O!
Jeszcze mnie wyprzedził kutafon.
Ale jak ja to zrobiłem?
Nie, nie, to trzeba zrobić kurwa, nie tam się...
To był Ace?
No, no.
To był Ace? Zrobiłem Ace'a! <laughs> Ale jaja! Nie! Nie róbcie tego, kutasy! Wyrzucono cię z sesji! To mi nie zaliczyło?
No.
No.
<laughs> Nie.
Nie rozmawiam z wami już, kurwa, nie? Jestem tak, kurwa, obrażony teraz, nie?
O.
Dobra, ja spadam, ja spadam, dzięki chłopaki.
Kurwa, gdzie tam?
Trzymaj się, cześć!
Lecę nagrywać.
Trzymaj się.
Dzięki też, trzymaj się.
Cześć.
<laughs>
Ja już z wami nie gram! Pierdolcie się wszyscy, kurwa! Zabijali mnie, kurwa! Szykanowali, pluli na mnie! Brali moje bronie, a ja im grę zrobiłem!